Wzruszający finał wielkiej miłości. Jadwiga Barańska spoczęła daleko od Polski, a jej mąż nie mógł się z nią pożegnać. Powód rozdziera serce. To miał być moment pożegnania. Ostatni ukłon, ostatni gest miłości wobec kobiety, która dla wielu była ikoną, ale dla niego po prostu ukochaną żoną. Jerzy Antczak nie pojawił się jednak na powtórnym pogrzebie Jadwigi Barańskiej w Warszawie. I nie dlatego, że nie chciał. Po prostu nie mógł. Jestem Alicja i na moim kanale Alicja Plotki Gwiazdy opowiem wam dziś o końcu pewnej epoki. O wielkiej aktorce, wielkiej miłości i bólu rozstania, którego nie da się wyrazić słowami. Bo Jadwiga Barańska nie była tylko gwiazdą filmu Noce i Dnie. Była częścią serca polskiego kina. I częścią serca Jerzego Antczaka aż do samego końca. Zmarła 24 października roku 2024 roku w Los Angeles. Kilka dni po swoich 89. urodzinach. Choć od lat żyła za granicą, w sercach Polaków wciąż była Barbarą Niechcic. Kobietą, która przeżywała na ekranie wszystkie odcienie życia z taką prawdą, że nikt nie mógł przejść obok obojętnie. Jej kreacja w Nocach i Dniach przeszła do historii. A ona sama, choć unikała blasku fleszy, stała się legendą. Pogrzeb Jadwigi Barańskiej odbył się w Kalifornii, z dala od Polski, od filmowej Łodzi i powązkowskich alejek. Ale przyjaciele aktorki chcieli, by pamięć o niej wróciła do kraju, w którym wszystko się zaczęło. Zorganizowano powtórny pogrzeb, symboliczne pożegnanie w Warszawie, na Powązkach, zaplanowane na 21 października roku 2025 roku. Niestety, nie doszło do skutku. Nieobecność Jerzego Antczaka była zauważalna. Ale była też w pełni zrozumiała. Miał 95 lat. Lekarze odradzili mu podróż nie ze względu na samolot, ale na to, co mogłoby wydarzyć się z jego sercem. Emocje były zbyt silne. Pani doktor nie wierzyła, że może się to dobrze skończyć, wyjaśnił ich przyjaciel, Andrzej Pągowski. Trudno to sobie wyobrazić. Mężczyzna, który przeżył z ukochaną niemal 7 dekad, nie może stanąć przy jej grobie. Ich historia była jak scenariusz filmowy. Poznali się w łódzkiej filmówce, razem tworzyli, razem kochali, razem dojrzewali. Ona piękna, utalentowana, cicha. On pełen wizji, uparty, zakochany. I choć oboje wybrali życie z dala od błysku kamer, to właśnie ich wspólna obecność tworzyła coś wielkiego. Jadwiga Barańska była nie tylko aktorką.
Pisała scenariusze. Tworzyła. Marzyła. I kochała dom, który stworzyli razem z Jerzym. Z dala od kamer, od wywiadów, od zgiełku. Ceniła spokój, rozmowy przy stole, codzienne rytuały. Była kobietą, która zamiast wielkich deklaracji wybierała obecność czułą, lojalną, codzienną. 26 października roku 2025 roku w warszawskim kinie Luna odbyło się spotkanie pamięci Mazowieckie Noce i Dnie. Wspomnienie Jadwigi Barańskiej. Wzruszające, pełne wspomnień, anegdot, łez. Wyświetlono też nagranie z udziałem Jerzego Antczaka. Zamiast łez opowiedział o pracy, którą wciąż kontynuuje. O scenariuszu, który pisał z żoną w czasie jej choroby. Ostatnim wspólnym planie, który pragnie zrealizować, zanim sam odejdzie. To jego forma żałoby. Nie pomnik. Nie grób. Ale dzieło. Film. Opowieść, która ma zamknąć ich wspólną historię. Jadwiga Barańska pozostanie w pamięci jako Barbara Niechcic. Ale ci, którzy ją znali, wiedzą, że jej największą rolą było po prostu być sobą. Uczciwą, czułą, kochającą. W czasach hałasu wybrała ciszę. W czasach chaosu spokój. I to był jej dar. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, zostaw komentarz, podziel się swoimi wspomnieniami. Czy pamiętasz Jadwigę Barańską z nocy i dni? A może była dla ciebie symbolem innej epoki? Subskrybuj kanał Alicja, Plotki Gwiazdy, by razem pielęgnować pamięć o tych, którzy zasłużyli na wieczność.